Siema. Na, na, na. Siema, siema. <clears throat> Zaraz zaczynamy. Coś tutaj muszę zobaczyć, zmienić ogólnie. No, także zaraz zaczynamy, mi się wydaje. Jak ktoś chce grać, to pisze na czacie. Oczywiście trzeba mieć P S cztery. I plusika. A, a ja zacznę może od Daily Challenge'u. Słuchajcie, w Daily Challenge'ach nie jestem dobry, ale... <clears throat> Ale można spróbować zawsze free. Free te. Free expy. Zaczynamy Daily Challenge. Nie patrzyłem, jaki mutator ani tryb, więc trochę moja sprawa, że teraz będę lamić. No czekajcie, ja zdejmę moje kapcie, bo będziecie złe. Dobra, zaczynamy gierkę. <clears throat> Tu mi coś upadło. V, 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 V. Widzę. Bombtek. No. O, o kurde, pa, pa, pa. Pa na mnie. Tu nikt nie wejdzie, X D. Ej, to dobrze zrobiłem. Jak kozacko. O shit, trzeba wyjść. Szybko chowaj się. A, nie, znowu. Nara. Kurde, ta mapa mi się podobała, bo tu można mieć taktykę. Fizzle floor <clears throat> na V V V. No to to nic mi nie da. O kurde, co się dzieje? Rocket Run, no! O nie, ta mapa to jest horror. O, kuźwa. Dobra, narka. Narka. Dobrze, żyję jeszcze. O, what the hell?
Aj, to już oczywiście zepsułem. No ale już nie było tak źle, jak na mnie to i tak było dobrze. Także... Nie mam dźwięków, bo są zepsute. Napisałem do supportu. Ale no nie wiem. Odpisali oczywiście, więc jest spoko. Spoko na, nawet. A wygrałem coś? Nie. Ale poczekajcie, jakieś trybiki bym kupił może. A i mogę pousuwać. W ogóle to spoko nawet. Tylko po co? Tam wolę wszystko zagrać, żeby się uczyć. Mutatory to mam i tak mało. Turbo moda bym mógł kupić. V V V nawet mogę. Kurde. Nie wiem. Ja zbieram kasę na razie. Pozbierajmy kasę, serwer, browser. Jakiegoś typka wbijemy. Nie wiem, do kogo można wbić. In-game. In-game. Także naprawdę fajnie.
Yellow wins.
Zaczynamy, widzę, gościu bardzo dobrze umie grać. Znaczy no, gra z przeciwnikami na jego poziomie.
Ready, go.
<coughs> Coś mi... O, fajnie, ja nie wiem, co się dzieje praktycznie. Oh shit. A dobrze, że chociaż chłop nie ma lagów. Jaki, jaki, jaki przejrzysty ten. Jaki ma internet chłop. Nie ma lagów. No kurde, ogarnij się, chłopie. Co za typ. No nie, no teraz tu przegram.
Five,
A, lags, lagi, lagi, dobra, do widzenia. Wygrałem tą gierkę. Jeszcze zdedał.
yellow wins.
Kur... A to ja. Aha, nick się zlagował. Fajnie. No wiem, że jest tyle błędów, że ja bym feedback taki napisał.
Time to spice things up. Select a mutator.
Mógłbym mi przetłumaczyć tą grę na polski. Bo nie ma jakiegoś zaawansowanego języka. Stabilizer. <laughs> Jaki cham ze mnie. Jeszcze na speedrunie. To ja bym...
Speed, ready, go.
A nie, nie, ja... O kurde. Co jest? Jaki lag? Chłop gdzieś, nie wiem, latał w kosmosie. O Jezus, jak może być taką lamą? Bot. Jedyne, co mnie denerwuje, to boty, co umią każdy wyścig, nie?
Draw. Nobody wins.
Jak tam święta? Znaczy w sumie z kim ja gadam? Zero osób.
Bomb tag.
Ale może ktoś ogląda powtórki, chociaż wątpię.
Ready, go.
Kurde. Dawno nie nagrywałem, ale jakoś mam nawet ochotę, słuchajcie, nagrać coś może bardziej porządnego, albo po prostu gameplay jakiś. Ten widzę, że tutaj triggered. To jest bot. Nie, to nie jest bot. To jest gracz. To jest gracz. Spadaj. Spadaj. Do widzenia.
Yellow wins.
Jestem L G N sześć. Fajnie. Powiem wam, że no bugs in game.
The developer ready, go.
Jakbym wam puścił dźwięki z tej gry, o fuck. Zapomniałem, że to static bounce. Jakbym wam puścił dźwięki z tej gry, to byście uszy stracili. Naprawdę. No mogę puścić. Tylko jak będą osoby na live. Jak ja dawno nie streamowałem. Często na streamach miałem ludzi nawet. No co, no Fortnite'a się nie streamuje, to nie. Nie chcę Fortnite'a streamować, to jest gówno. Kiedyś to grałem. Czyli no nie jest to gówno tam, nie będę obrażał, bo mógłbym sobie pewnie wrócić do Fortnite'a i może bym nawet chciał grać, ale no po co?
Sudden death.
Jezus Maria.
Your life regeneration.
No. Chyba.
Draw. Nobody wins.
<laughs> Ja z tym typem wygram. Jeszcze mam... Jestem i tak szybszy od niego, nie?
Falling blocks. Ready, go.
O, nie. Co mnie nie zadowala. Zresztą on jakoś nie umie grać. Na bota gra, no to... O kurde. O shit. O kurde. Wow. Yes!
The yellow player wins.
X D. Wygrałem. Boże, ten prawie mnie zepchnął gdzieś.
Everybody else should give up.
<laughs> Wygrana. Legendę. Kurde. A kto miał legendary charakter? Nie wiem. Ale jest dobrze. Level wbity. Następna gierka. Ja nie chcę być Legend sześć, kurde. Błagam. Stop.
Select your character.
Ja nie jestem Legend sześć. What the hell? I wyjść mi dać.
Select your character.
O, ziomek kropka P L. Jak ja stąd wyjdę, przepraszam bardzo. Go ahead! Kur... Dajcie wyjść z gry! Szybko! Tu można wyjść chyba. Jak będę tu czekał na... Na znaj... Nie na znajomych, tylko na mecz jakiś. No błagam! Jest. Wyjść. Dobrze. To było najważniejsze. Lobby.
Select your character.
Czy nie ten sam był? Nie team. I'm sir. Poducha. Poducha. Ale z ciebie troll. Co to jest? Jaki fajny skinek.
Select your favorite modes.
Dobra, pick modes to tak, cyk, cyk. Jump shot może być. Detonation. Radiation dawno nie było.
Let's do this.
Clean up widzę, że ma. No to taki dwa na dziesięć tryb dla mnie, no ale...
Time to spice things up. Select a mutator.
Nie wiem, co to jest tryb. Confusion może wezmę na start, to nie będzie wiadomo, co to za tryb. A, to jest chyba Hubie Ballet.
Ready, go.
Nie, to jest Spikeball. Domyśliłem się trochę, ale... A powiem wam, że ten Spikeball mi się podoba, fajnie wygląda. A! A, kurde! Jezus Maria. Zdedał, pięknie.
Yellow wins. Ready, go.
Lecimy. Ten widzę, że tutaj popisał się.
Yellow wins.
No też farta też nie mógł się mieć.
Ready, go.
Fizzle floor. Kurde, tutaj mało miejsca. O, tutaj jeszcze porobił.
Pink wins.
Porobiłem. Co to jest? A, to jest jump shot.
Ready, go.
Ale go zrobiłem.
Yellow wins.
No już czekam, aż te święta pójdą stąd, bo dźwięk wtedy jest zepsuty. Napisałem, podobno naprawią, ale jak napisałem im, żeby dodali język polski, to nie wiem, kiedy im to pisałem.
Ready, go.
Chyba z... Nie pamiętam. Gdzieś z sześć miesięcy temu to pisałem. Chyba. Albo z cztery. No ale bez przesady. A żeby polski język nie umieć dodać. O kurde. Nie no, bo na kompach jest, nie? Co jeszcze jakby nie było, to dobra, ale... <laughs> Beka z ciebie. Ciężej wyjść teraz. Ciężej wyjść. Ale ja może się poświęcę tam. A dołem można iść.
Sudden death. No more life regeneration. Pink wins.
Kurde no. Jezus Maria, jak ja czasami zlamię, nie? Byłyby po pięć punktów. To jest ten clean up.
Ready, go.
Five, four,
Kto na początku więcej zrobi, to wygrywa.
two, one. Yellow wins.
Detonation? Zone?
Time to spice things up. Select a mutator.
Chyba Detonation. Kurde, lubię ten soundtrack w tej grze, jest taki dobry. Stabilizer.
I like banana.
Detonation. Wiedziałem.
Ready, go.
A mu wrzuciłem bombencję na łeb. Kurde, tu są jeszcze te mało wybuchające. Pff, ten się zabił, nie wytrzymam.
Yellow wins.
<laughs> Nie.
Bomb tag.
Dostałem nowego padzika. Kurde, jaki on ładny.
Ready, go.
Sztosik. O nie. Nie. Czemu ja trzymam? O, jaki speed boost. O Jezus, żal. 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 No dobra.
Yellow wins.
Easy win na stabilizerze, gościu. Boże, jaki nubek.
Fizzle floor.
Dobra, pizl. To dziękuję za mutator, wiesz?
Ready, go.
O, ten jaki speedek. Jaki speed boost. Co to jest? Fajnie, dziękuję, gro. Miła jesteś. Ten i tak się zabił.
Yellow wins.
Jump shotcik.
Jump shot. Ready, go.
O, o, o kurde, jak wbił. Jaki on ma speed, człowieku. O, jak on jumpuje. Jak ty mi byś strzelił. Ale bym go porobił. Opa, pa, pa, pa. Jezus Maria, jaki cel.
Pink wins.
Nie, tego nie lubię, to jest taki shit. Time to spice things up.
Clean up crew.
Nie, nie.
Ready, go.
Coś co ja chciałem. No i pewnie ja przegram, chociaż jeszcze nie wiadomo. O Jezus. Jak ja przegrywam, no.
Five, four, two, one.
Jak wejść na górę? Ja się pytam. Jest easy winek, gościu.
Yellow wins. The developer asked me to say this out. Ready, go.
O nie. Siemka. Mordo. Zablokował się. No, ma teraz speeda.
The yellow player wins. Everybody else should give up.
Winek łatwy.
Pum. Next level. Oh yeah, bro. Oh yeah. Ile ja mam? A, no to dostanę jakiś duplikat. No. Jakie lagi są przy tym. Ile kasy ja dostałem? Od razu widziałem, że dostałem kasę, bo ta gra jest tak dziwnie zrobiona, że masakra. Ale mam dużo kasy, mógłbym sobie już kupić naprawdę coś kozackiego.
Select your character.
Widzę se. Co jest na następnym bidworze? Kupię za trzy, do cztery raczej obstawię. Mówię. Na razie. Zresztą i tak pewnie nie będę tego dorabiał tam, ale... Jakie są tryby? Takie droższe. No to tak średnio. Boss fight taki niby, ale nie. Souls jest fajny. Jeśli na serio jest niezły. Mi się podoba, a mało ludzi go ogarnia. Mutatory. Turbo jest spoko. Pu, pu, pu. No ja nie wiem, co kupować. Ja będę zbierał po prostu kasę i do widzenia. Trials. No to takie. Charaktery to mi wypadają z prezentów, a mi nie zależy na charakterach raczej za bardzo. W ogóle jakie to drogie jest. I to tylko jest consumable. To tak w ogóle dla mnie to tak średnio, nie? Ja wolę sobie na przykład kupić, nie wiem, mutatory, tryby czy coś. No to tak, pff, nie wiem. Nie wiem, dla mnie to tak bez sensu. W sensie ja nie lubię jakoś skinów za bardzo kupować do gier. Głośno ta gra jest, jak nie wiem co. Dobra. Zmieniam grę, mi się wydaje.